Andrzeju, jesteś znany w Polsce jako tłumacz książek Michaela Schmidta Salomona. Czy możesz nam powiedzieć, dlaczego wybrałeś akurat książki tego autora do tłumaczenia na język polski?
Michael Schmidt-Salomon jest filozof młodego pokolenia, rocznik sześćdziesiąty siódmy. W Niemczech nazywany szefem niemieckich ateistów. I na pewno nie był to jakiś taki podstawowy wątek, czy podstawowy motyw, który skłonił mnie do tłumaczenia tych książek, ale myślę, że jest on takim głosem ateistyczno-humanistycznym, który bardzo, bardzo szeroki, bardzo, bardzo taki intensywny sposób uwzględnia w swojej filozofii wyniki badań naukowych z różnych dziedzin, przede wszystkim z neurobiologii, z psychologii, socjologii. To jest to, co mnie osobiście fascynuje w filozofii, czy, czy w ogóle w, w zastanawianiu się nad, nad światem, nad, nad człowiekiem. Uwzględnienie możliwie, albo w zasadzie jeśli, jeśli zastanawiamy się, kim jest człowiek, tak? Wszystkich nauk, które do, w jakiś mniej lub bardziej pośredni czy bezpośredni sposób go dotyczą. I Michael Schmidt-Salomon jest dla mnie takim filozofem uniwersalnym, który właśnie spełnia, spełnia te kryte-, to kryterium, czy te kryteria. I od kiedy miałem do, czy kiedy miałem okazję poznać jego książki, jego, jego działalność w Niemczech, zawsze moim głębokim marzeniem wręcz było tak udostępnić to też polskiemu czytelnikowi. I, i wiem z różnych źródeł, że, że zainteresowanie w Polsce tego rodzaju filozofią jest, jest bardzo duże, a publikacji w zasadzie do tej pory chyba podobnych do tych, które pisze Schmidt-Salomon, wydaje mi się, że nie było na polskim rynku. W książkach tych, znaczy nie tylko tych dwóch, które wydaliśmy, Humanizm ewolucyjny, Poza dobrem i złem, ale jeszcze w innych pozycjach, które nie były aż tak wielkimi bestsellerami na rynku niemieckim, Było dużo krytyki religijności czy, czy systemu, który za tym się kryje i za tym stoi. A ta książka jest przejściem jakby na inną płaszczyznę, taką bardziej neutralną, bardziej pozytywną i na której za pomocą tych samych narzędzi, tych, tego samego sposobu myślenia Michael Schmidt-Salomon pokazuje, że, że człowiek z wszystkimi jego słabościami, niedoskonałościami jest jednak istotą, w, w której można pokładać nadzieję i która sama z siebie jest w stanie wygenerować coś naprawdę nowego. Now, nową, nowy rodzaj społeczeństwa, nowy rodzaj humanizmu, nową przyszłość.
Rozumiem, że ten pogląd jest Ci bliski. A miałeś okazję poznać Schmidta Salomona osobiście?
Tak, poznaliśmy się no, przy okazji tych poprzednich książek, wiele razy spotkaliśmy się i, i jest to człowiek bardzo otwarty, bardzo, bardzo przystępny, bo o filozofach to tak, przynajmniej tak z własnego doświadczenia, czy z własnego wychowania, wydaje mi się, że filozof taki gdzieś tam od, w jakimś takim abstrakcyjnym miejscu, który pisze mądre książki, to jest człowiek niedostępny. A tutaj jest wręcz odwrotnie. To jest bardzo ciepły i bardzo otwarty człowiek, który jest, który mówi przystępnym językiem. To jest bardzo, bardzo ważna, bardzo ważny aspekt, bardzo ważna cecha filozofa. I, i też słucha, tak? Słucha właśnie te, tych głosów z, y, docierających z zewnątrz, z różnych innych dziedzin nauk y, i, i, i uwzględnia to w swoim myśleniu, w swoim pisaniu.
Co powiedziałbyś osobom, które jeszcze nie wzięły do ręki żadnej książki Schmidta Salomona, żeby zachęcić?
Zbyły się jakiegoś lęku przed konfrontacją z, z tezami, które często nie są łatwe dla, dla czytelnika, który, który nie zadawał sobie do tej pory kontrowersyjnych pytań, kontrowersyjnych w, nie bez powodu seria, w której wydaliśmy te książki, ma właśnie taki, taką nazwę: kontrowersje, kontrasty i kontrowersje. Nie ma, nie ma powodu do obawiania się tak trudnych pytań, które, które zadaje, no w zasadzie wszyscy filozofowie je zadają, ale Schmidt-Salomon zadaje w taki dosyć bezpośredni y, sposób, y, który może budzić y, mieszane odczucia, y, bo on stawia pod znakiem zapytania no, pewien taki system kulturowy, w którym w Europie, który jeszcze ma dość dużą siłę oddziaływania w Europie, większość z nas w nim wyrosła. I w takim y, Takim realnym wydaniu. Ja na przykład spotkałem się bardzo często z, z reakcjami takiej silnej awersji, na przykład w odniesieniu do drugiej książki, która nosi tytuł Poza dobrem i złem, że to jest po prostu skandal. To, tak stawiać tezę, że nie ma dobra i zła, bo taka jest teza książki. I to jest tak, jak mieliśmy okazję już rozmawiać w ogóle tutaj na temat filozofii w innym programie. Filozofia na tym polega, żeby, żeby tylko zadawać, zadawać pytania, czy stawiać tezy, że może wcale nie jest tak, jak, jak myślimy, że jest. Wystarczy postawić to pytanie i ono potem samo może gdzieś tam uruchomić jakiś mechanizm zastanawiania się i zacząć żyć swoim wewnętrznym życiem. I to jest dla mnie y, największa wartość y, tych książek Schmidta Salomona.
To jeszcze tak na zakończenie zapytam, myślę, że większość polskich ateistów miała okazję czytać jakieś książki Richarda Dawkinsa, czy Daniela Dennetta, czy Sama Harrisa. Jak na tle tych anglosaskich autorów prezentuje się Schmidt-Salomon? Czy on proponuje coś innego, coś nowego?
No tutaj mi jest trudno y, jakoś y, dokonać jakiegoś fachowego porównania, bo ja nie jestem y, ani filozofem, ani specjalistą od, y, od y, ateizmu, tak nazwę to tak bardzo y, kolokwialnie. Y, Myślę, że on się wpisuje w ten, w tą, to, to też jest nieładne określenie, w tę falę tego nowego ateizmu. I, a dla mnie, powtórzę to jeszcze raz, no nie, nie dokonuję tutaj porównania fachowego, tak, bo za mało znam to szczegóły tej filozofii tych pozostałych wymienionych przez ciebie ateistów, ale myślę, że on w taki bardzo y, przystępny sposób pokazuje, jak, jak y, w oparciu o odkrycia naukowe ostatnich lat, wręcz ostatnich kilku lat nawet czasami, nieuzasadnione jest pielęgnowanie tych mistycznych jakichś przekonań na temat rzeczywistości. I to jest to, co mnie też najbardziej ten wywołał mnie, czy uruchomiło ten impuls, tak, zagłębiania się w jego filozofię i, i chęć przetłumaczenia i wydania tych książek na polskim rynku. Żeby to nie było tylko jakiś takie, taki protest dla protestu, tylko naukowe uzasadnienie No, no może to brutalnie zabrzmi, ale absurdów religijnego myślenia, czy takiego mistycznego myślenia, które w wieku, tak, czyli jak spojrzymy na jednostkę, na indywiduum, to w wieku pięciu, sześciu, siedmiu lat jeszcze są uzasadnione, ale już w procesie dojrzewania od, od jakiegoś tam wieku y, zastanawiamy się, czy to już jest na miejscu, tak, że na przykład dziesięcioletnie dziecko jeszcze wierzy w Mikołaja. I tutaj na tej płaszczyźnie kulturowej, czy y, na płaszczyźnie społeczeństwa te same procesy można obserwować i zadawać sobie pytanie, czy społeczeństwo w dwudziestym pierwszym wieku nie dysponujące taką wiedzą naukową i tak powszechnie dostępną, jak to dzisiaj ma miejsce, czy to nie jest troszkę, no, użyję tego brutalnego określenia, no, śmieszne wręcz, tak, że, że można wierzyć, tak jak dziesięcioletnie dziecko wierzy w Mikołaja, możemy wierzyć w mity, które zrodziły się przed tysiącami lat. I, w, i w, dlatego Schmidt-Salomon jest dla mnie kimś wyjątkowym, ponieważ pokazuje precyzyjnie, jak to jest nieuzasadnione.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Ja Tobie dziękuję.